Dobra, siemanko, jestem Spadochron, a to jest odcinek z Brawlhalli. I tak, o co w tym... O kurde. <laughs> O co w tym chodzi? No Nagina, daj mi chociaż wytłumaczyć.
Daj pikalaj!
O co w tym chodzi?
Mój ogródek!
W tej grze chodzi o to, aby zwalać...
Nie twoju!
<laughs> Zwalać przeciwników.
Gnoju, śmieciu, chodź tu.
No, tylko daj mi wytłumaczyć, proszę.
No nie! Ja pierwszy raz gram, nauczcie mnie, jak się robi.
Dobra, Dobra, po prostu się tu nawala, tyle.
Aha, rozwałka na maksa. Ale Hakbar. Nie było, cyka, cyka ble, o kurde. Nie!
Zaraz padnę. Jak coś, to jestem ten niebieski.
Nie! Idź!
Dlaczego ja wyżej mogę skakać? O, już mogę.
Taka fajna zabawa!
Naginat wyleciał. Znaczy, tfu, bandzioks. Oskubany. O kurde.
Ja wyleciałem? Nie wyleciałem. Nie!
Spadłem. Gdzie jestem? Tu. O, akurat pan mieczek.
Ale Akbar.
No akurat wtedy, gdy chciałem go zabić, tak? Nara ci. Wono.
O! Oho, iho!
Nara ci. A ty co tu robisz? MLG Pro, ty.
Co tu się dzieje?
Ła!
I teraz jest słaby.
Hihihihiłem. Skubany. Nara ci. Ha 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 ha. Jestem bogiem tej gry. <laughs>
Jak się strzela z tymi
Kiedyś Luka grał tutaj.
O kurde.
Słuchajcie, kiedy
No nie, daj mi wziąć ktoś broń, bądźcie. Dajcie broń wziąć. O dzięki. Jej, mam młotek. O ty broń. Chodź tu. <laughs> No nie.
O Boże, jaki śmiech ja. Z kim ja tu gram? O kur...
Nie!
A, dosięgnąłem. Jestem bogiem tej gry.
Nie, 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 nie.
Kurde, spadłem. A ten skubany ma 5 aż. O kurde.
Pierwszy.
Niedoczekanie.
Daj.
O nie.
Oła! Czekaj, daj mi miecz. Ale no to może nie.
Nie, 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 nie! Jak się odbił.
Jak ja tego nie wziąłem? Pa.
Pikon!
Myk, tada.
O ty. Nie, moja broń.
Lagi!
Nie.
Lagi mnie dopadły, czekajcie! Lagi mam. Aaa!
Zagramy się.
Super, spadłem.
Aha! Ciota!
Lagi mam po prostu. Jeszcze mam... Low FPS-u mam.
O, jaki kot ze mnie, patrzcie! O,
Niedoczekanie, kurde.
sru!
Sru! <laughs> To jest zostaw.
Kurwa, ja wygram.
Sru! O kurde. Co ja mówię?
Zaraz wygram.
Nie wygrasz. <laughs> Mówię, że nie wygrasz.
O nie! Ej, dawaj, Bandziorek, raszujemy.
Co raszujemy? Co raszujemy? Nie ma takiego raszowania.
Dawaj. Nie, wygrał. Kurde, już wygrał.
Nie ma takiego raszowania. Jeszcze myślę, że tak jeszcze jedna ta rundka, nie? O, nie! Ja, co to było naprawdę?
<laughs> Jak dostał?
Ja bym to wygrał. Level up chociaż mam.
O Boże, co to było? Dobra, sobie inną postać.
Dawajcie ostatni matching, bo mi się czas biegnie. Sir Laurent, on jest słaby. Dawaj, Bandziox.
Biorę.
Czekaj, bo nie ogarniam tej gry.
Dawaj, dawaj.
No wybierz sobie jakąś postać. Tu masz postaci różne.
Szybko.
No i dobra, i wio.
Tego? Traf.
Co?
Dawaj, jak szybko. Rosa, dobra, lecimy.
No dawajcie. Na randomo weźmie. Niech random będzie. Kurde.
A, tak. Lecimy.
Trzy cheaterzy grają. <laughs> Znaczy dwóch cheaterów, ja jeden sam normalny. Dobra, i to ma przecież wygrać.
A, normalny, tak, no.
No ja normalny jestem. Na nagraniu zobaczysz, że nie mam żadnych haksów.
Bardzo normalny.
Lagi. Na nagraniu zobaczysz. O, co to? Czekaj, stój, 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 stój. Wol.
O ja mam,
Wypinkalaj. Wiem ci matkę ci zjem!
<laughs> Spadł. Spadł, spadł.
Matkę ci zjem! Zjem ci matkę!
O fuck. Lagi. O Boże. O kurde. Kurbany.
O, ty
<laughs> Ale lagi, Boże. Nie życzę wam takich lagów.
Kim ja jestem?
What the fuck? Co to było?
jesteś tym bykiem.
A, ja jestem tym bykiem!
O! Ja mam konia, więc... Wow! Ja myślę, że pamiętam, że kim jesteś.
Nie no, ja mam lagi jakieś.
Ja myślałem, że jestem tym.
O, ty zwaliłeś mnie, ty.
No chodź tu.
Ale masz -5, bandziorek. <laughs>
Ja mam jakieś lagi dzikie.
Dobry, dobry here, motherfucker.
No dawajcie, już się ogarnijcie lagi, że tak powiem. O, dobra, można grać.
Taki.
Won.
O!
Nagina, powiem ci, że nie każdy ma dobry komputer.
To patrz, masz dobry net, to nie? Ty masz najlepszy net od nas wszystkich. Nas wszystkich, a ja mam najlepszy komputer.
To jest paranoja.
A też mam dobre komputer, to o co ci chodzi?
Ja mam i tak lepszy od twojego.
Raz na ultra chodzi, raz.
No, a mi nie?
U mnie GTA 5 na ultra chodzi, panie!
Myślę, że mi nie.
Karta da się nie przegrzewa.
Przegrzewa. Nie no, to muszę wygrać. Znaczy, co ja mówię?
A patrz, ty jesteś pierwszy! Nie! Wow, udało mi się. Co on robi?
Skubany. Co on robi? Knockout.
Double killa zrobił. Cwaniak mały.
Boże, znowu lagi.
Nie, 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 nie!
No dajcie mi ten, jak mam lagi, no.
No tak, mam dać fory. Cheaterom forów się nie daje.
Ci...
O nie, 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 nie! I believe!
Jak będzie tak pierwsze wrażenia?
No, fajne i was jadę.
No tak, jesteś na 0 punktów, jesteś na równi jak na razie.
O!
Spadajcie, no.
Próbam!
Nice, poleciał.
Ja w to nie wierzę, nie? Ta gra jest inna.
Ale to dobra ta postać jest, bez kitu.
No i no lagi, ogarnijcie się, blo, plo, plo, plo. No nie bij mnie już od razu, bo ja mam lagi.
O!
Jeszcze mam jakieś dziwne lagi.
Momencik!
Weźcie, nie bijcie na razie. Nie bijcie na razie. Mam jakieś lagi. No mówiłem, żebyście nie bili.
Ja się nie biłem.
Jakie to są lagi?
<laughs> Sam spadł.
Ja w ogóle spadam, bo mam lagi, nie? Co to ma być?
Ło, jaki unik. O, ma tą epicką broń, no!
No co, weź, żeby nie wiem, masz lagi.
O, ale lagi, Boże!
On ma tego!
Oj, chyba wygram.
Różdżkę!
No wygrasz! Gdyby nie miał lagów, to byś przegrał.
Daj!
Jak jeszcze ten, jakiś banderek wygra. Będzie przypał.
Nie, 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 nie!
No.
Kto wygrał?
Ja. <laughs>
O, drugie miejsce.
G.
Nie, no z lagami się nie da grać, ludzie.
To ja teraz wezmę sobie, przetestuję.
No ta, na pewno, na pewno.
Dobra, ostatnia ta. No. Ostatnia gra i już kończę naprawdę, bo jeżeli znowu będą lagi w ostatniej grze, to nie wrzucam tego odcinka. Albo wrzucę, ale z lagami. Pewnie się zaraz znowu zaczęło. Już paweł czemu są lagi? Bo mam słaby laptopa.
No dawaj, bądź.
Dobrego laptopa. Bandziuk zdawaj.
Zrobiło.
C, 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 C.
Co tam piszesz?
On tam napadzie jak coś, od razu mówię. Teraz tego wierzę, okej. Okay. Okay. Sobie. No. Co?
Lol, jaki szczęściarz!
<laughs> 2 na 1. 2 na 1 było.
To jest inne.
Jestem elfem. O ty, cwaniaku. Ej, to miała być moja broń, ty. Rudy. Wow!
Nie no, takie lagi.
Wow! Co on to robi?
Też muszę lepszego kompa kupić.
Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! Nie!
Czekajcie.
Zrób!
Fuck. Co to było?
Ale skubany.
Nie, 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 nie! Gówno!
<laughs> Kurwa.
Gówno w dupę.
Nie no, z lagami się nie da grać.
Wyciągnij mi to! Nie! Kurde! Nie, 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 proszę, no nie rób mi tego więcej!
Nara.
Nie, nie, nie! No nie, on jest OP! No nie, no nie!
Double kill. Double.
Nie!
Co ty odwalasz?
Nie no, z lagami się nie da grać. No, człowieku, byś mnie zaoszczędził trochę.
Tego hejtować pana, tego!
Wow!
Hejtować.
Legenda przebudziła się do życia, znowu nie mam lagów.
Hejtować.
O nie!
Dobra, ja jadę was kurwy na haksę.
Ale masz minus 7, do powodzenia.
A założycie, że jeszcze to wygram.
No wiem, <laughs> jak takie coś powiesz. Dobra. What the fuck, no co? Co to było? Hak odwalił.
Haksy, człowieku, lagi miał kolega.
Co to ma być? Ty lagery. Kaś haksy.
<laughs> Aż mi się coś przypomniało, jak to znaczy, jak to znajdę na necie, to tutaj wrzucę, w tym momencie.
<laughs>
Biją spadochrona. Dajcie lajka.
Spadochron, jak spadniesz, to nie masz spadochrona.
Dajcie lajka, aby spadochron przeżył to.
Dajcie lajka, żeby spadochron w końcu kupił spadochron.
<laughs> No właśnie. Ej, właśnie. Znalazłem sens mojego istnienia na YouTubie. Zbieram na spadochron.
O, jak...
Co to za Allah Akbar?
Ale lagi. No super, znowu spadłem. A minuta 15 została.
Lecisz na ring.
Lecisz na ryj, <laughs> lecisz na ryj. Nie no, lagi takie, minus 7.
Dawaj na ring, dawaj na ring, zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę.
Znowu lagi. Lecisz na ryj, lecisz na ryj.
A, jak go zwaliłem! Zwaliłem!
No bo lagi mam, tak?
No to na pewno już na lagi zganiasz, nie?
To se zobaczysz na filmie, że mam straszne lagi. O i teraz mam strasznego laga.
A Bandzior, ty się boisz, że lagi.
No jakie...
<laughs> O ty!
No.
O ty zły człowiek.
O kurde.
Ej, no czemu to nie do...
Nie, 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 nie! Dlaczego? Ty cioto!
Ej, chyba wygram, ty masz <laughs> minus 10. Dobra, dziękuję, 3-0. Dziękuję, dziękuję za uwagę. Wygrał dla was Naginatek.
No i tak, ja byłem Spadochron, był dzisiaj ze mną... Co to było? Banjo X Gaming i Naginatek.
Tak,
Spadochron to cheater.
Ha, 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 ha.
Nie.
Ha, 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 dobra.
Już będzie taki pip.
tak, to mój kanał będzie gej.
<laughs> Dobra.
Tak, bo jak nie...
I to będzie pip, dobra. Dziękuję za oglądanie, to był odcinek z Brawhalla na Mega Lagach.
Do widzenia, łapki w górę, w dół, w dół, łapać, łapać.
To dawajcie łapki w górę, dajcie mi komentarze i co. I dziękuję wam za odcinek, dziękuję za oglądanie, pa pa!
Nawaliki! Morda.